Witam cię w kolejnym filmie na moim kanale. W tym odcinku gramy w Roblox. Jeśli ci się film spodoba, możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Filmy będą się pojawiały na razie codziennie, nie wiem do kiedy, ale e, tak. Nie wiem, co ja właśnie powiedziałem, więc kupuję sobie to. E, cyk. Tutaj cyk. Dobra, mamy tutaj pomidory, a gdzie ja mam je sadzić? A tutaj mam je sadzić, dobra. Więc tutaj sobie sadzę oczywiście pomidorek. O, jest pomidorek. Trzymam go. Trochę lata, ale to, to się przymknie oko, dobra. Wieża po, z pomidorów jest, mogę odłożyć, bo tutaj pan chce, chce kupić pomidory. W ogóle czemu? A, bo tam jest wejście, dobra. Tylko czemu centralnie, czy niby świeże, ale czemu to od razu jest przy ka-, jakby przy sklepie od razu jest farma pomidorów? Nie wnikam, ale dobra, teraz trzeba tutaj spakować mu to i on sobie idzie. I tutaj mam pieniążki do odebrania. dwieście dolarów, dobra, fajnie. Tutaj trzeba oczywiście pomidorki nowe przynieść, bo brakło pomidorków. Więc oczywiście przynosimy panu, żeby sobie wziął. I kolejne pomidorki, jeszcze raz trzeba iść. I zanieść, żeby było w zapasie. Dobra, teraz trzeba obsłużyć tutaj pana, żeby dał dużo pieniążków. Dobra, jest już pięćset, a kosztuje tysiąc dwieście. Ta, to jest kolejna rzecz, więc spoko. E, tutaj, a muszę skasować, no tak, zapomniałem, że to trzeba kasować, więc cyk, pierwsza osoba, cyk, teraz będzie druga osoba i dużo pieniążków oczywiście. Dobra, już jest tysiąc, muszę iść po pomidory oczywiście, bo znowu zbraknie, ten akurat C jeden, czemu jeden tylko, weź więcej, bo więcej, świeżutkie pomidory dopiero zrywane z krzaka, polecam wziąć więcej, bo później nie może być takiej okazji, co z tego, że cały czas je dokładam. Cii, on tego nie musi wiedzieć. Dobra, jest, biorę stówkę. Chodź, chodź tu, typie, dobra, też wziął jednego pomidora, albo dwa. Nie wiem, trochę mi się to baguje i mają to za plecami, ale w to już nie trzeba wnikać. Tutaj biorę pieniążki, oczywiście, dajcie, dajcie, dobra. Idę kupić drugą farmę pomidorów chyba. Są pomidory znowu? Uwaga, chyba tak, znowu pomidory. Mogę teraz mieć wieżę? Nie, mam tylko maksymalnie trzy, to po co mi dwie farmy, jak nie wy-, nie wyrobię tego zbierać? Co za chamstwo. Ale dobra, zbieram to. Cyk, biegnie tam, biegnę tam jeszcze raz, niech się taka wielka kolejka zrobi. Ja tu będę na razie cały czas te pomidory dokładał przez chwilę. I, a, już jest chyba maksymalna. Teraz mam dwa, za dwa tysiące czterysta kupić coś, dobra, trzeba dużo pomidorów sprzedać. Tutaj proszę dać pieniążki, tutaj dzień, do, dzień dobry. E, tutaj widzę, że też pomidorki, chyba tylko pomidory wy ludzie kupujecie, przecież macie jeszcze inne rzeczy. W-, mają, tak, mhm, mają, mają.
Dobra, kasuję kolejnego klienta, to jest przedostatni i będę mógł kupić nową rzecz. Cyk, ostatni klient. Jeszcze tego skasujmy, co tutaj stoi w kolejce, żeby już nie musiał czekać. Dobra, dużo pieniążków tutaj leży, więc je zbieram oczywiście. I kupuję, uwaga, co to będzie, co to będzie? Daję szybciej tą kasę, daję. O, jajka, dobra, tylko cztery tysiące, żeby kupić jakąś kurę albo w sumie farma jajek, czyli kurę muszę kupić. Ej, co jest grane z tymi pomidorami? Pomidory mnie śledzą, latają za mną. Nie, tak nieładnie. Jak ja teraz muszę uz-, czterdzieści dwa pomidory muszę sprzedać, no to fajnie. No dobra. Ogarnij się, więc szybko tutaj trzeba oczywiście zebrać od nich pieniążki, żeby dostać więcej. Ja już mam w sumie pięćset na koncie, więc będzie łatwiej, bo potrzebuję już sto razy mniej. Więc dobra, już mam dziewięćset. Oni tam w ogóle gdzieś idą i znikają nagle i mają karton w sobie. Okej, ale no, no fajnie, że znikacie tak nagle. Ten chce tylko jeden pomidor, no weź typie więcej, bo jak ja mam zarobić cztery tysiące dwieście, gdy tylko przyjdzie klient z jednym pomidorem. O, o, tam jest, co on chce? A, pomidory, dobra, to wyglądało, jakby chciał jakieś jajko, którego nawet nie mam jeszcze, bo muszę pozbierać. Dobra, zarobione, zbieram dużo pieniążków, a nawet w zapasie kupuję kurę, chyba to będzie kura. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo kura znosi jajka, więc jak będę chciał sprzedać jajka... Dokładnie, jest kura i ona potrzebuje pomidory? Dobra, to ja biorę pomidory w takim razie. Kładę je tutaj i dalej potrzebuję pomidorów. Ja cię sunę, dobra. Biorę to i znowu jej daję. Aha, i w taki sposób ona znosi jajka, no dobra. Czyli ja teraz te jajka mogę wziąć, ale to będzie dwa razy ciężej, sześć tysięcy sześćset coś tu kosztuje, dobra. Tylko jak ja mam tutaj... A, coś zebrałem w ogóle i skasowałem, dobra. Muszę dać jej tutaj, y, dużo żarełka i muszę też dać tutaj żarełko. Znaczy jakie żarełko? Pomidory tutaj muszę dać, a tam jest w ogóle... Kura je pomidory? Y, nie wiem, może je. Nie znam się, ale dobra, tu kosztuje coś sześć... Tak, sześćdziesiąt sześć tysięcy. sześć tysięcy sześćset. O dobra, chłop bierze dwa jajka, idealnie mam tyle. Dobra, tutaj niech biorą pomidory, ja to biorę oczywiście szybciutko. Niech on tu sobie tak kasuje i zobaczymy, ile dostanę. Uwaga, co? czterysta za dwa jajka, czyli jedno jajko jest po, po, po dwieście. No spoko, ale myślałem, że będzie trochę lepiej. Czyli w sumie to taki, ta kura to jest taki upgrader pomidorów. Bo jak wsadzam pomidory i one nagle robią się dwa razy droższe, więc upgrader. Dobra, oni potrzebują jajek, więc muszę dać tej kurze jaja tutaj, o cyk. Wziąć, a jedno tylko mogę wziąć, super. Ile oni chcą ja-, ja cię sunę, ludzie, ile wy jajek chcecie, czekaj ta chwila. Bo tutaj daję akurat pomidory teraz, to muszę wziąć te jajka tu, co są. Cyk, cyk, dobra. I muszę je wam tu zanieść, bo widzę, że wy tu dużo jajek chcecie. Odkładam wam oczywiście. Kolejne jajka są zrobione. Czego ty się, kuro, tak trzęsiesz? Aha, bo ty chyba jesz, ale powietrze. Okej, rozumiem.
Dobra, cyk, on ma jeszcze pomidora, więc pyk, pyk. Teraz będzie dużo kasiorki, tam sześć tysięcy sześćset trzeba, więc będzie szybciej to uzbierane. Dobra, dużo kasior. Ile on w ogóle ma jajek? Jeszcze pomidora wziął. Dobra, dużo siana, cyk, wlatuje na konto. Już mam trzy tysiące dwieście, więc jeszcze raz, parę razy tak zrobię i będę miał. Dobra, zarobione to nawet dużo więcej kasiorki, mam prawie dziewięć tysięcy, więc kupuję sobie to tutaj, nie wiem co to może być w sumie, więc trzeba to sprawdzić i to kupić. Tam widzę, że jajek brakło, bo jest kolejka po nie, ale ile to się będzie tu wrzucać? Jak to się w ogóle fajnie kręci, tak. W sumie to tam w sumie też się chyba kręciło. Dżem? Skąd ja mam wziąć wam dżem? Teraz za dziesięć tysięcy coś tu jest. Czemu tu jest tak drogo? Ja kupiłem półkę za sześć tysięcy sześćset, a nagle teraz jest dżem za... Tam jest chyba fabryka tego dżemu. Dżem z pomidorów? Ta, dżem z pomidorów, bardzo smaczne. Przynajmniej nie wiem, czy to jest dżem, ale tak wygląda, jakby to był dżem. Jo, chłop wziął trzy jajka. Tu jest, widzę, że wieża Eiffla. Trzy pomidory, dwa jajka. Tu są jajka, znaczy jakie jajka? Pomidory dobrze, nic nie brakuje, dobra. Mogę jeszcze donieść, żeby było pełne. Spoko, tutaj kurze trzeba oczywiście donieść te pomidory, które ona zjada i upgrade'uje nam e, te pomidory. Dobra, tu można nieźle się pobawić tymi jajkami, bo się coś bagują u mnie. Dobra, mogę teraz iść, tu w sumie o nich sprzedać, e, żeby im to kupić. Co, co ja gadam, żeby oni to kupili po prostu, żeby nie czekali w tej kasie. Dobra, dajesz, dajesz, szybciej, szybciej. Dobra, dużo kasiorki teraz wpadnie, zbieram oczywiście ją. Mam już cztery tysiące, potrzebuję dziesięć tysięcy. Dobra, ja to zbieram. Dobra, zarobione na tą nową rzecz, którą nawet nie wiem co jest, ale mam dwanaście tysięcy. Więc dobra, idę to kupić i uwaga, co to będzie, co to będzie. Uwaga, uwaga, ile jeszcze będziesz tą kasę wrzucał? Możesz tak naraz, tylko musi się po sto. Dajesz, dajesz, szybciej, szybciej. Dobra, i dwieście i jest cztery pomidory. To to musi nie być dżem, tylko jakiś, nie wiem co w sumie, co się robi z pomidorów. Uznajemy, że dżem pomidorowy. Tylko cztery to ja muszę... Nie, ale to będzie słabe strasznie, bo ja muszę... To się robi... A dobra, to ma cztery miejsca. I teraz mamy... Ale fajnie się go niesie tak z boku, dobra, i cyk, kładę na półeczkę. Myślałem, że to z czterech się robi, tak jak myślałem, że tam na po... Joko, tu jest wieża z... Co jest, ale chłop dużo rzeczy kupił. Dobra, mam trzy. Idę im to tutaj skasować, bo widzę, że niezła kolejka się zrobiła i przy okazji też wieża. Ale dobra, tutaj niech dają dużo kasy. Jestem ciekawy, ile będzie taki, no, nie wiem, to jest może koncentrat. O właśnie, koncentrat się robi z pomidorów.
Więc cyk. Ile kasy tu jest, człowieku. Dobra, biorę to. Yy, tu jest teraz druga. siedemnaście tysięcy, prawie osiemnaście. No to fajnie. Tam jest kolejna rzecz. piętnaście. Świetnie. W ogóle mnie to nie cieszy. Ale mam tu pusto. Co jest grane, ale mam pusto. Dobra, zbieram ostatnie pieniążki, żeby kupić tą kurę nową. Co jest grane? Dobra, mam zebrany. Teraz będę tutaj stał pięć minut, aż to się zapełni. Zostało ostatnie i mam nową kurę. To na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeśli tak, to możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. My się widzimy w kolejnych filmach.